Cześć, cześć! Yy, właśnie robię naleśniki. Mam nadzieję, że ich nie spalę, ale jest duża szansa, bo chcę, właśnie chcę coś pogadać. Yy, przyszedł mi Goodiebox, ale powiem wam, że Goodiebox to tak w kulki leci. W ogóle jeszcze mi nie przyszedł październikowy, a ten jest listopadowy.
Mama, ona mi wzięła z naleśnika cukier puder.
No może Lauruśka jakoś to przeżyjesz.
Nie, nie przez.
Nie przeżyjesz. Yy, a Laura zrobiła taką piękną pracę, właśnie też chciałam wam pokazać. To są te wakacje moje. To jest mój hamak. Ła! Mój hamak.
Nasz hamak.
Nasz? Nie, chyba mój.
Będziemy leżeć na nim.
Będziemy się o niego bić. <laughs> Razem? No dobra. I tu jest mama delfin i dziecko delfin. I taka plaża i palma. Przepiękna, przepiękna. Zrobiłam sobie zdjęcie. Będę takich wakacji szukać. A teraz? Nie wiem.
A na tych wakacjach nie ma rekinów.
A może nagra? Nie ma. Ciekawa jestem, co w tym pudełku. Chociaż może...
No chyba, że się wypłynie na pełne morze.
Może wam nagram... Może...
Mama, ona ciągle mi zabiera las.
Laurusia, to zawiń tego naleśnika, to się nie będzie zabierać. A dobra, to nawet nie jest... O Jezu, to nawet nie jest listopadowy. Wiecie, co to jest za boks? To wam pokażę, nie będę nagrywać osobnego filmu. Yy, opowiem wam całą historię, bo ostatnio właśnie ten goodie... Czekajcie, tylko naleśnik. Yy, ostatnio Goodiebox tak trochę leci w kulki. Przeterminowała mi się karta płatnicza.
Mama lubi najpyszniejsze naleśniki świata.
Cieszę się, dziecko. Yy, przeterminowała mi się karta płatnicza. Chciałam na tej stronie zmienić na aktualną. Nie da się, po prostu się nie da, wyskakują błędy, nie da się usunąć tej starej. No nie mam jak nawet płacić za te pudełka. E, ale miałam tam punkty jeszcze do wykorzystania. A skoro nie przychodzą mi normalne pudełka ostatnio, no bo tak jak mówię, październikowy nie przyszedł, a miał przyjść. Listopadowy nie przyszedł i myślałam, że to jest ten, ale to jest... Właśnie zamówiłam sobie resztę punktów na takie pudełko. To jest z firmy, nie wiem, wiecie co, nie wiem jak to się czyta, ale takie się to pisze. I to jest, wszystkie produkty w środku są tej marki. Zrobiłam tak dlatego, że w jednym goodieboxie był taki krem właśnie od nich. O, chyba ten nawet. Tak, to jest na noc krem, który tam naprawia, naprawia mikrobiom czy coś.
Holy bo.
Czekajcie, bo muszę na ten, ten. I bardzo mi przypadł do gustu i chciałam więcej i zaraz wam pokażę, tylko odwrócę naleśnika.
Mama? Mama?
Proszę? Czekaj, dobra. Jest tam miejsce, Laura?
To potem.
Jest.
No nie dam rady.
No to już nie jest, jak nie dasz rady. Ale dużo zjadłaś, no.
Na, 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 na.
Laura, to proszę się ubrać. Yy, trzeba się trochę, kurczę, ogarnąć, bo my jesteśmy nieogarnięte. Tak, więc ten krem super. Dobra, jestem w miarę...
To pasane.
Wow, fajne to pudełko, całe takie...
To basen.
Nie na basen. Na basen, taki basen. O, i co tu mamy jeszcze? Body scrub to nie wiem, ale spoko. E, tu jest serum, jakiś taki baobab, e, olej do twarzy. Mm.
Jaki?
Niby pod makijaż, od normalnej do suchej skóry.
Nie, to, to pudel.
Moja skóra nie jest... Ostatnio trochę jest przesusz-, przesuszona.
To pudel.
To daj mi talerzyk. E, tutaj jest... E, do ust coś? No tych produktów do ust trochę mam, ale myślę, że to będzie ciekawe, bo tu jest y, man-, mango butter, shea butter, cukier puder.
To pudel. To pudel. To pudel.
I ostatnia rzecz to jest... Aha, bo jest jeszcze z tej serii, ja Wam mówiłam...
To pudel, mama.
Dobrze, zaraz. E, ten mi przypadł do gustu bardzo. A ja Wam opowiem ym, albo w denku, albo w ulubieńcach, o nim więcej opowiem. I więc ten jest na noc, a to jest wersja dzienna, więc będę sobie go używać z witaminą E. Tutaj też jest witamina E. Mm. A, to jest to samo napisane. De facto będzie łatwo pomylić, który jest na dzień, który jest na noc, bo tak naprawdę różnią się tylko tym słowem day i night, które są napisane tą samą czcionką.
B, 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 B.
Dobra, Gloria, ty chcesz trochę cukru pudru. E, dobra, schowam to. Zaraz wam to... Ała, Jezu, dziecko, stanęłaś mi na palec.
Przepraszam.
Mm, nic się nie stało.
Nie chciała?
Nie stało. E, już mi nie stawaj, dobrze? E, pokażę wam to zaraz na płasko, tylko ogarnę tu naleśnika.
Dobra.
Kurczę, no powiem wam, że ja nie wiem, czy mi się chce śmiać, czy płakać, ale...
Tak.
Nie, płakać to nie, ale jestem w szoku, że wciąż nie dostałam ani październikowego, ani listopadowego pudła. Byłam przekonana, że to przyszło któreś z tych zaległych, a to przyszło to w ogóle dodatkowe. O, muszę sobie zrobić przerwę od Goodieboxa. Przyjdą mi te zaległe i przerwę robię. Chociaż bardzo mi się podoba to pudełko, no to jednak oni na stronie mają takie błędy, plus ta organizacja. Ja ostatnio tam podglądam na Instagramie, to co chwilę przepraszają, dziękują, czy tam wiecie, to jest taki, w takim klimacie, że jak już widzę tego ich posta, to on niby nie jest taki aż... Yy, no i jakby już wiadomo, że pudło się spóźni, nie? O, ale fajne są kosmetyki, bo na przykład jak zamawiałam Golden Boxa, tak? Golden Boxa, no to zresztą to są moje marudzenia na tym kanale, to no nie wszystkie te produkty były takie, że ich chciałam używać, yy, a tu wydaje mi się, że jest fajniejsza jakość, tylko że one są trudno dostępne, tak żeby sobie je kupić, bo to są jakieś, wiecie, nie wiem, duńskie, czy nie wiem, jakieś takie Nie za łatwo dostępne u nas w Polsce, po prostu to są nierodzime kosmetyki. No i tak wygląda to pudełeczko. To jest ta, ten olejek do twarzy, nocny, dzienny krem, skrab i do ust.
Wracamy!
Coś nawilżającego. No, dziewczyny dostały taki piękny zestaw. In, w ogóle moje dziewczyny kochają tory kulkowe. Gloria w ogóle spała z tymi kulkami dzisiaj. I chyba jednej muszę poszukać. Budziła się w nocy.
Ale ja sobie ochotę zrobić od nowa.
<clears throat> Budziła się w nocy, jak jej kulki wypadały. I, znaczy raz się obudziła i musiałam jej podać. No w każdym razie będziemy robić ten tor. Jak zrobimy, to Wam pokażę, jak to wygląda. Sama jestem ciekawa, nie wiem, zaraz wyjmę instrukcję i będziemy robić.
Więcej.
No, udało, udało mi się taki tor zbudować. Laurusia, uważaj na instrukcję. Ale no nie są takie proste te instrukcje. Ale fajna, fajna zabawka, ale instrukcje są raczej dla takich starszaków.
A wiesz, że, że, że tam to nie było na, na piętla.
No bo puszczać to Glorka umie. No ja użyłam dwóch pięter. Tutaj są takie piętra przezroczyste.
Popatrz! Ołało!
Ja wyjęłam to, wiesz?
A!
Włożysz kulki, Gloria?
Tak.
Puścisz yy, je po torze?
O! Ja chcę, chcę przypiąć to.
Uciekła. A do czego to jest? Nie wiem, to jest, możesz przypiąć.
Może uda się mi przypiąć gdzieś to. A pewnie to też potrzebuję tego specjalnego przypięcia.
Fajne, no. Tyle nam zostało.
To siku!
No to leciku. Tyle nam części zostało, czyli prawie ze wszystkich jest ten tor, prawie. Cześć! Ja chyba nagram taki film o moich porankach, bo tylko rano <laughs> ostatnio nagrywam i to będzie vlog, w którym mówię cześć, cześć, cześć. Wiecie co, byłam wczoraj w końcu w galerii, był tłum ludzi i masakra. Kupiłam kilka rzeczy, ale w sumie przede wszystkim takie, wiecie co, jakieś słodycze do kalendarzy. Ach, kalendarze chciałam Wam nagrać, ale nie umiem trafić z porą, bo na przykład teraz dziewczyny jeszcze śpią, ale nie wiem, czy by się nie obudziły zaraz i na przykład wszystko by yy, zobaczyły. No a wieczorem to ja zazwyczaj zasypiam. O, no nie wiem, jakoś to może ogarnę. O, kupiłam jakąś posypkę. Posypka nie jakaś świąteczna. O, kupiłam sztuczny śnieg. Takie, takie głupoty same. Yy, o, wstążeczki. Co tam jeszcze? Ale kupiłam też kosmetyczne rzeczy.
O, rajstopy sobie kupiłam, zwykłe, to są zwykłe czarne rajstopy, yy, bo być może będę potrzebować. O, proszę, moja karta świetnie, nie wiedziałam, że to jest. Kupiłam jeszcze takie coś, żeby Laurze do kalendarza dołożyć. Taki zestaw z jakimś dinusiem. O, dobra, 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 dobra. A tak, byłam w Inglocie, kupiłam sobie lakier do pazurów. Czerwony. Wiecie co, ja mam hybrydę czerwoną, ale mi się nie chce tych hybryd robić. Właściwie robić to pół biedy, mi się później tego nie chce zmywać, piłować, ścierać. E, tak wygląda ten odcień. Na tym takim próbnym paznokciu on jest taki, to jest taki czerwony, ale wpadający w pomarańcz. zero dwadzieścia jeden. W sensie on mało wpada w pomarańcz, bo chciałam, żeby był bardziej zdecydowanie czerwony niż pomarańczowy, ale nie chciałam, nie chciałam, żeby tak był taki ciemny czerwony, taki, nie wiem, taki za poważny mi się wydawał. I w ogóle niechcący trafiłam na promocję taką, wiecie, teraz tą Black Friday'ową. Friday, Friday, co ja powiedziałam? Friday'ową? Nie wiem, Jezu, zaraz będę kawę robić. <laughs> W każdym razie było dwadzieścia pięć procent i tak trafiło mi, rzuciło mi się w oczy mydło do brwi. I wiecie co, ja mam, no wiecie, ja nie mam jakichś specjalnie rzadkich brwi. E, rosną sobie jak chcą i sobie właśnie pomyślałam, że chcę spróbować, e, jak mi się taki produkt sprawdzi. To jest taki żel. Mm. To mydło kosztowało w normalnej cenie trzydzieści złotych. O, widzicie, to nawet nie widać tego. To jest taki totalnie przezroczysty żel, taka galareta. O, takie, o, takie widzicie. No, ale jeszcze nie testowałam. Wydaje mi się, że to chyba starczy mi do końca życia, bo tego wydaje się tak dużo, nie wiem. Zobaczymy, jak się to będzie zużywać i czy mi to siądzie, ale myślę, że jest szansa duża na to. I chyba, czekajcie, czy jeszcze coś... O, jakąś wstążeczkę kupiłam. Tą kupiłam w Empiku, bardzo ładna, nie? A tu kupiłam, ale na przykład tej wstążeczki mamy trzy metry. Tak, trzy metry i kosztowała dwanaście złotych, a tutaj mam za niecałe osiem złotych, trzy razy po cztery metry, to jest z kolei z Auchan. Tam był taki zestaw mm, złoty, czerwony i chyba zielony i jakoś, wiecie co, czerwone ja mam wstążeczki jakieś, tak mi się kojarzyło. Um, kupiłam już papiery i jakieś tak złoty, stwierdziłam, że może nie i wzięłam te zielone właśnie. <clears throat> Zobaczymy. A poza tym wzięłam też te, te też są z Empiku. One mi się spodobały, bo one są takie jakby zamrożone.
No. Jeszcze wzięłam jakąś taką posypkę. Tutaj są złote korony. Ogólnie wzięłam ją, bo mi się podoba, jaki tworzy ten zestaw kolorystyczny. Podoba mi się. Więcej słodyczy. No i chowam to. No i tak. I pokażę Wam, jaką dobrą kawę ostatnio robię. Pyszną, wyśmienitą. Dostałam przepis. Także się podzielę. <laughs> No, a posypki to w ogóle, bo chyba nie dokończyłam tego zdania, że posypki są, bo będziemy robić ciastka dla, dla Mikołaja w najbliższym czasie. Może nawet dziś, nie wiem. Dobra, Glorka już wstała, ale ogląda baję, więc pokażę Wam <clears throat> tą kawę. W ogóle jestem bardzo szczęśliwa, bo i ta kawa sprawia, że mogę używać mojego kubka z kogutem. O, właśnie, właśnie się mył. Yy, mojego kubka z kogutem, a nie mogłam tego od jakiegoś czasu robić. Znaczy w ogóle tego nie robiłam, bo był za mały na tą moją kawę, co zwykle piję. I teraz tak. Czekolada. Dwa paseczki. Ja mam ten mleczną i Kinder. Wrzucam do tego kubka. Ups. Zalewam mlekiem tak, żeby mi się zmieściła jeszcze kawa później, bo ja tak wlewam trzydzieści mililitrów kawy. Więc o, mniej więcej mam tyle mleka. I do mikrofali. Chyba nawet chyba mogłam, mogłam dać mniej, ale ja tam dobrze lubię mleko. Nie wiem, trzydzieści sekund na razie. Musi to być, <laughs> wiecie, tak, żeby mleko nie wyskoczyło. I jest dobrze wtedy. No, teraz jest lepiej. Dobra, no i teraz do tego mleczka z kawą, e, z czekoladą. Wlewam kawę. Niam, niam. I smacznego. Mm, to jest naprawdę dobre.
I podstępne, bo łatwo, dosyć łatwo wypić dwa paski czekolady. Mm. W ogóle testuję ten lakier i w sklepie wyglądało, że bardziej wpada w pomarańcz. To jest jedna warstwa. A teraz mi się wydaje, że wpada w róż, albo się rąbnęłam przy wyborze tego numerka, bo... Ale też w sklepie jest takie światło, że może ono coś przekłamało. No teraz to w ogóle jakby nie widzę, żeby to wpadało.
To tak, mama.
Hmm?
On nic nie zrobię.
Jeszcze dam drugą. No nie, no jest to ładny, żywy czerwony, ale on nie widzę tu już tego, co w sklepie widziałam.
Nie to.
Ale ładny, kurczę, niesamowite jak lekko się maluje tymi... Ja nie, nie lubię za bardzo tak malować pazurów. Nie mam do tego, tak twierdzę, że talentu. Denerwuje mnie to nawet. <laughs> Czasem, chociaż nie wiem, może to się z, z wiekiem zmieniło, może wciąż mówię to, co mi się wydawało kiedyś, bo kiedyś bardzo nie lubiłam, a teraz w sumie, no widzicie, kupuję lakiery. Hmm. Tak czy siak muszę w ogóle ogarnąć paznokcie. E, tak tylko testuję, <clears throat> no ale <clears throat> przepraszam, coś tak baj bajkowo się maluje tymi lakierami z Inglota, żadnych smug. No fajne są. Właśnie wczoraj byłam w Inglocie i kupowała tam też coś jakaś taka pani. I ona właśnie mówi tej ekspedientce, że lubi robić zakupy w Inglocie, bo yy, nie, nie użyła słowa, że jest tanio, ale tak to zabrzmiało, że, że jej cena nie odstrasza. Hmm. Że w Douglasie jest podobno gorzej. Nie wiem, w sumie. W Douglasie czasem kupuję perfumy, jeśli już, albo na Notino. A natomiast nie uważam, że w Inglocie jest jakoś super tanio, ale rzeczywiście jakość jest fajna. Zresztą nawet jakość Inglota jest porównywalna chyba, po, porównywana przez niektórych z, z jakością kosmetyków M A C.
Nie to, no nie.
Ach, jeszcze sobie taką kawę z pianką zrobiłam. O Jezu, ale to już trzecia.
Pięką.
Z pianką, patrz jaka ładna. O, mm, mm, pachnie?
O pięką.
Mm, pianką. Mm, pachnie. Niam.